Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama.
Witam Nikodemie i Albino. Witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj grałem w sixty Seconds na moim kanale. Z tej strony tu Mrzak i już od razu zaczynamy grę. Gramy apokalipsę. Ja nie umiem tak bardzo w to grać. I na przykład yy, spróbuję w to pograć sobie chwilę. Zobaczymy, jak pójdzie. Chwilę już w to grałem, dwie, trzy rundki. I spoko gra się wydaje, tylko że jak ta Mary Jane to taka świntucha i wpieprza wszystko naokoło, nie? To nie wiem, czy mi się chce ją brać. Na pewno widzę, że te wszystkie trzy rzeczy zabiorę stąd. Cztery. O, ja chyba jed... apteczka też jest za jedno miejsce. A jeszcze woda jest. To nie. <clears throat> Dobra, bierzemy poradnik. Bierzemy apteczkę. A, jest za dwa niestety. Dobra, szybko idziemy odnieść. Szybko. Jimmy'ego to się na końcu weźmie. Szybko Mary Jane. Nie wiem, czy opłaca się ją brać, bo żre tyle tej zupy, że nie wiem. Szybko, ona tyle waży. No. Jakby co to matki nie weźmiemy i tyle. Szybko. No nie wierzę. Matki nie wezmę. Nie zdążę. Serio. Nie wierzę. Ja muszę to jakoś inaczej zrobić, bo przegrałem już w pierwszej rundzie tego odcinka. Jestem nieudacznikiem po prostu. Koniec. Nie wierzę. Tylko dwóch pilotów zostało. Oczywiście. Zdajemy im te czapki. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Czemu oni bez Teda oni nie mogą zostać sami? Oni pewnie by się zabili. Hmm.
No więc spróbujemy jeszcze raz. No szybko gramy. Ciekawe, ile tu trzeba być dni, żeby przejść tą grę, bo nie kumam. Dobra, szkoda, że już nie mogę wziąć. Tutaj mamy to, to, to. Więc te trzy rzeczy wezmę. Dwie rzeczy z tego pokoju. Szybko, trzy, dwa, jeden. Te. Szybko naboje. Wody na razie nie potrzebuję i szybko Timiego. Czy jak on tam ma? Szybko broń tutaj biorę. Matkę też biorę. Po co będzie się nudzić sam tam? Chodź gruba. Szybko. Czasem taki tłumok i nie wziąłem żarcia żadnego. Serio, znowu nie zdążę. Ja nie wierzę w to, nie wierzę, nie. Za dużo rzeczy bym chciał wziąć, żebym... Nie wierzę w to. Dobra, ja widzimy się za chwilę, bo nie ma większego sensu, że tak... Dobra, słuchajcie, jestem. Po krótkiej przerwie i udało mi się i akurat dobrze się złożyło, że miałem trzy zupy koło siebie, ale ledwo co zdążyłem. Mam dla nich takie fajne hełmy. Załóżcie sobie je. Wziąłem kłódki, na pewno nie brałem. Naboje wziąłem, radio wziąłem. Broń wziąłem, mapę wziąłem i ich wziąłem. Jedną wodę wziąłem i ciekawe co nam jeszcze dali. Dali nam karty, skauta i kłódkę. Tak. Na razie im nic nie dajemy. Nie opłaca. Pierwszego dnia już by wszystko żarli. Wydaje mi się, że to Mary Jane będę. No to więc nie wiem, jak ja bym to zrobił. Hmm. Bo ona dużo i tak żre. To mi się nie opłaca to robić.
No. Nic nie dostaniecie jeszcze. Każdy to pójdzie ktoś na ekspedycję. Ktoś bardzo poważnie przykłada się do pukania we włas. Boimy się otworzyć, ale przecież mogą to być jakieś dobre wieści, prawda? Ile dalibyśmy za okazję do zobaczenia jakiejś przyjaznej twarzy? Nawet jeśli miał być to nasz sąsiad Ned, jeżeli nasze miasto zostało zbombardowane z jakiegoś konkretnego powodu, to możemy się założyć, że właśnie on był tym powodem. Czy powinniśmy otworzyć? Chyba tak. Żartuję. Dzień trzeci. Tylko Ted napity jakiś, taki na kacu. Dolores wodę. Mówię i Mary Jane. I jeszcze ten. Dajmy im tego, dajmy mu skauta, bo on jest bardzo dobry w tym. Nasz mały Jimmy, czy jak on tam ma. I nie ma naszego synka. I będzie wtedy śmiesznie Tim ją. Choć Ted twierdzi, że mogło być też lepiej. No faktycznie. Nie, nikt nie dostanie zupy dzisiaj. Mieszkać tu, cieszymy się. No. Nie wiem czemu Ted jest taki głupi, on szybciej te osoby nie włożył, zanim budował ten bunkier. Takie podziemne życie. No. Nie, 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 nie. Mary Jane nie wydukała dziś nawet słówka. To nie jest normalne. Musimy przysiąść z nią w kącie i szczerze porozmawiać. Co on terapii? No dobra, niech stracę. Chłopak ją rzucił. Gruby jak on. Pewnie Janusz. Janusz Jane. O. Jedzenia, Boże święty. Wody jeszcze. Ja nie wierzę, co to jest za gruba świnia. Ja nie wierzę, każdy chce wody. Tylko ta chce żryć jeszcze. Co z naszą wieczną...
No to dead. Dzień siódmy i nasz syn jeszcze nie wróci. Oni sobie... Czekaj, nie chce mi się czytać, czy oni są głodni. Po prostu tak. Good. Good. Mary Jane, jestem zaskoczony, to nie jesteś głodny. No tak. Nasza ulubiona stacja... No nie. Próbowaliśmy innych częstotliwości. Ostatnio, gdy próbowałem naprawić radio, źle się to dla mnie skończyło, więc nie, ja podziękuję. Z pewnością to tylko problemy techniczne. Tak, to musi być wszystko, będzie dobrze. Bez zmian. Jen. Teraz G Timmy wróci, czy jak on tam miał. Pukanie do drzwi zawsze napawa nas lekkim niepokojem. Gdy otworzyliśmy, na progu stał mężczyzna z ofertą gry w karty o dużą stawkę. Czy przykład o dwie puszki zupy to rozsądny wybór? No oczywiście. On nie wie. Jimmy wrócił. O Boże, chłopie, jak ty wyglądasz. Bo... Nie. Przegraliśmy w karty, ja pierdzielę. A ja mówiłem, że nie, ale wy się uparliście na mnie. No, zagraj w karty. Jedz, Timmy. Dobra, idź Ted, bo kurde. Oni sobie nie poradzą bez ciebie. Serio. Nie poszedł nigdzie. Westchnienia ulgi ludzi po drugiej stronie. Mm, Ted powróci ze swojej wyprawy na powierzchnię cały i zdrów. Znaleźli coś do picia. No, on poszedł i nic nie przyniósł, kurde fele. Ja nie wierzę w to. Cyk. Ja już jestem wtedy w dupie. W czarnej dupie. Przegrałem już to. Ten już oszalał, Boże święty. Hm. Ta jest odwodniona. Szaleństwo. Gó- ja pierdu.
To byś chciał pić. No i dupa, co wziąć na ekspedycję? No tylko ty zostaj. Karabinu ci nie dam na pewno, nie? Wiesz co? Jak radio jest zepsute, to se go weź. Dzień dwunasty. Czuję, że to się źle dla mnie skończy. Źle, źle, źle. Spragniony. Oby ta gruba świnia coś przyniosła do żarcia, bo... Bo dzień trzynasty to... O. Tylko na Steamie zmęczony trochę. Głodna. Wiem, wiem, tylko ona głodna. Jedna zupa nam została. Co? No nie, ja radia nie ma, żeby był z wioski. No ja nie wierzę, halo. No. Co ja odwaliłem? Ja tego nie przetrwam. Jeśli chcemy być na bieżąco, a to dupa. Dla przykładu omoczę w nasze drzwi. Dobry pomysł. Co nam dał lamus? O, zupa. No to wody nie mam. Najwięcej to przetrwałem chyba pięćdziesiąt sześć dni, ale wody i jedzenia mam pod dostatkiem. I była tylko Dolores i... Hmm. Mniejszy czas skończyć. I tak, radia nie ma. Mam nadzieję, że ona wróci z tym radiem. Yy... Dolores? Dolores?
No, zaoszczędziliśmy trochę na jedzeniu, ale... Szaleństwo, Boże. On nawet misia ze sobą nie wziął, skąd to ma jego głowę? Czyli tak, on jest spragniony, głodny, a ten jest spragniony i głodny, tak? Tak, tylko że ja wody nie mam. To se zjesz Timmy tylko. Trudno, odwodnisz się. Udaru dostaniesz, będzie śmieszne. No to gruba jeszcze nie przyszła. Przecież to będzie mój koniec. Teraz musi gruba przyjść. O dupa. Jakieś badania. Taki miesiąc. O, niech sobie wyjdzie. Chłopak. Bo on coraz bardziej szalony jest. Weźcie, obgryźcie paluszki czy coś takiego. Bo... Bo nie wiem co zaraz. Hmm, no nie, straciliśmy mapę. Czemu? Timmy lamusie jeden. Ale zupę przyniósł. I dwie wody, widzisz? Jeszcze radio i, i mapę, kurde. Kurde, ty to jesteś zacny chłopak, kurde. Zobaczymy, ty jesteś tylko głodny. Tylko głodny. No, kurde. To niech tak zostanie, kurde. Na razie nikogo nie mogę wysłać na ekspedycję, bo grubej nie ma. Gdzie jest gruba? Czy ona serio uciekła stąd? Jak ona nie wróci, to po prostu już się nigdy nie wezmę, nie ocalę jej. Serio ma tu coś na głowie. Weź sobie czap. Serio ma nawet dziurę w czapce. Timmy jest głodny. Szalony. No, tylko jemu dam jeść. O, to dobrze, że idziesz. No, nawiąż sobie kontakt, bardzo dobrze. I teraz radio zostanie zepsute. Chociaż nie. Bardzo dobrze nam idzie, że zostałem sam ze synem. Co masz wziąć na ekspedycję?
Serio? On już nie wróci, bo dałem Mary Jane radio, a on wrócił z radiem, więc to dupa już dupa. O Boże, się przestraszyłem, że Ted umarł. Ale Ted wróci. Jesteś głodny, Timmy? Odwodniony, już się robi. Nie, ty jesteś piciu, chcesz tylko. To pij. Wy szaleńcy, wszystko zniszczyliście. Niech wasz szlak, niech wasz wszystkich jasny szlak. Właśnie to powinni byli powiedzieć nam kiedyś. Łe, to gówno, myślałem, że coś o naszej córce się dowiemy. Ale ona pewnie trolem została. Spadny. Jeszcze nie. Hmm. No tak, tak, on tak. Oferuję to za to. Nie mam nic niestety, więc ci nic nie dam. Chyba że stary wróci, to przyjdź z powrotem. A nie dzieci chcesz nagadywać. Te dziewczynki są bardzo odważne. Wędrować po pustkowiu od schronu do schronu to nie fraszka. Niestety nie miały one nic, co mogło nas zainteresować. No właśnie. Nic nie mieli ciekawego, bo nic nie miałem, żeby im zaoferować. Latarka? Po co mi latarka? Może ci zdejmę tą czapkę. To już nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jesteś głodny, Timmy? Pragniony. Nie. <laughs> Timmy umrze. Timmy nie żyje. Nie żyje, już myślałem, że nie. Kurde. I co, chłopie, przyniosłeś? Broń. Nic nie przyniósł. Cztery. O Boże święty. Nikogo nie mogę wysłać, bo córka... Już nigdy córki nie uratuję, bo widzę, jak ona tutaj tylko się nażarła i uciekła. A mama? No to ja mogę w dupę się pocałować. A jak można... Co? Nie, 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 nikomu nie pomagamy. Dzień dwudziesty ósmy.
No, nieprawdziwi oni pewnie byli. Ciekawe, czy można ogolić Teda jakoś. Nie wiem. Spróbujemy coś z tym radiem. No to ty dupa. Ja już prawie wody nie mam, a... Dzień trzydziesty. Nie. Co? Straciliśmy skauta. Co? Hm. Nie idzie tego wygrać normalnie tej gry chyba. Weź, ogolić go idzie. Może wiatrakiem. Kłódką. Tym czymś. To wszystko poklikam, zobaczymy. Kurde. O, mogę X zaznaczyć. O. Tu będziemy. O. Szybko. Nawet nie chce mi się tego czytać. Wody. O, w takiej wielkiej przestrzeni człowiek by... Gdy ze ściany wypada dziś jedna cegła, robi nam się trochę niedobrze. Feto, ale... No pewnie, że zbadać to trzeba. Do radio zepsute. Nie, no to już po nas jest. Nawet już nie czytam, bo tak umrzemy już.
Hmm. Wuj. Nie chce mi się nawet to już to odczytać. O nie, mogłem to zrobić. A dupa, jestem debil. Debil. Hmm. A nawet wkłada już palce do oka misia. Co? Może ktoś na ekspedycję? Już lepiej bez paniki, bez paniki. Otwórzmy zaraz drzwi, bo inaczej wszyscy zginiemy. Otwórzcie drzwi. Dobra, otwórzmy, to pewnie wojsko. Chyba nie. Ukradli nas pewnie. Przewietrzenie schronu świeżym, skażonym powietrzem było świetnym pomysłem. Sobie nie sprawiają nam fobii. Ted zachorował najgorzej. Nie mam apteczki. Timmy nie pisnął o tym ani słowa, ale gdy ostatni raz był na zewnątrz, zadrapał sobie dłoń na drucie. Nie. Czy jakiś inny kawałek? Nie. No to będziesz po Timmym. Kurde, co za debil to jest. Też jest chory, no to za down. No, zaciśnij zębów Timmy. Ja jebę. Nie dywy. No zajrzyj do tej walizki, jak to będzie pięćset zup i dwieście wód, to umarli. No co, Timmy sam nie mógł sobie poradzić. Obrażenia, choroba, pragnienie, że... O Boże. Cholera, to była pułapka. W środku nie było nic poza jakimiś śmieciami. Gdy tylko uchyliliśmy wieko walizki, to przeklęte pudło wybuchło. Nie mogłeś Timmy'emu dać tego do otworzenia, motherfucker. Ted nie zdołał przezwyciężyć Ogarniającego go szaleństwo. Wygląda na to, że... No nie, nie wierzę. No dobra. To by było chyba na tyle. trzydzieści osiem dni. Sam Timmy przetrwał, ale nie na długo. Powinniśmy grać jeszcze Timmym, ale co tam. Udane ekspedycje cztery z pięciu. Ciekawe czemu. Mary Jane nie wróciła na musiara. Więcej nie wezmę na odcinki. Nigdy. Więc to chyba by było na tyle w tym odcinku. Żegnaj Albino i Nikodemie. Na razie, siemano.